Dzień dobry. A dzisiaj o takiej bardzo podstawowej historii, jak sprawdzić, czy Bóg w ogóle istnieje. Dla nas wielu to oczywiste, że jest, ale nie dla wszystkich. Jest tak, że niektórzy uważają, że Boga nie ma. Część ludzi uważa, że <clears throat> to życie jest naszym głównym życiem, a w momencie śmierci robaczki zjedzą i jest koniec. I nic się więcej nie dzieje. No nie jest tak. I niesłychanie warto sprawdzić, czy Bóg jest, czy w momencie naszej śmierci ktoś będzie nas sprawdzał, czy ktoś będzie nas sądził i na jakich zasadach to się będzie działo. No niesłychanie ważne. Warto poświęcić, a wystarczy jedna godzina. Wystarczy jedna godzina, żeby sobie sprawdzić, czy Bóg faktycznie istnieje. Mnie oświeciło pod tym krzyżem w Słupsku w roku 1982. To był trzeci miesiąc stanu wojennego. Sporo ludzi zginęło, mnóstwo ludzi zostało zamknięte do więzienia. I w środku miasta Słupska, przed głównym kościołem mariackim na rynku, stał sobie taki krzyż i wyciekała z niego ciecz przypominająca krew. Ja byłem człowiekiem wtedy całkowicie niewierzącym, ale jako że z Gdyni do Słupska nie jest tak daleko, to wsiadłem w małego Fiata i tam pojechałem. Byłem bogaty, miałem małego Fiata. Wtedy to była oznaka bogactwa. A ci, co mieli dużego Fiata, to byli supermilionerzy. Tak to było w tamtych czasach. Innych samochodów raczej nie było jeszcze. Tam Syrenka, Warszawa Stara, co jakoś tak. No dobrze. No więc pojechałem do tego Słupska i pytam się pierwszą osobę, którą spotkałem, czy jest jakiś krzyż, który cieknie krwią. Pan pokazał tam, w centrum. No to ja tam pojechałem i zobaczyłem ten krzyż. No ja tam byłem wiele razy. Dla mnie to był absolutny szok. Dla człowieka niewierzącego to było... No rozumiałem, że z drzewa czerwona ciecz lecieć nie może, bo byłem w lesie wiele razy. Ja lubiłem chodzić na grzyby i z żyjących drzew nie zdarzało się i do dzisiaj się nie zdarza, żeby czerwona ciecz wypływała.
I teraz tak. Tam było mnóstwo milicji obywatelskiej. To znaczy ze 100 pewnie ich tam stało. W wszystkich bramach, przecznicach stały ciężarówki z milicją. Bali się jakiejś rewolucji. Dla milicji obywatelskiej nie ma żadnych cudów, więc szukali człowieka, który to robi, który to maluje. Szukali jakiegoś mechanicznego układu typu jakiś woreczek, naczynko, pompka, rurka, o coś takiego. No bo leciało sporo. To nie to, że tam jedna kropla wyciekała. Leciało sporo tych kropel wyciekało. Krzyż wyglądał dokładnie, jakby przed chwilą ukrzyżowano człowieka. Krew wylatywała tylko z miejsca, gdzie są nogi człowieka. Przez ręce nic nie wylatuje. I teraz tak, jeśli ktoś może pomyśleć, no dobrze, dąb czerwony, coś tam, coś tam i tam, i tam się zdarzyło. To proszę zauważyć, że ten krzyż ma wyraźny przód, bo stoi 2 metry, znaczy stał, bo dzisiaj jest ścięty, jest w kościele w środku, w kruchcie, po lewej stronie, jak się wchodzi do Mariackiego kościoła. Ten krzyż ma wyraźny przód. Gdyby to była przyroda, czyli coś tam, glony, grzyby, nie wiadomo co tam, to mogłoby cieknąć z każdego innego miejsca, a wyżej, a niżej, a z boku, a z tyłu. Ale ciekło z jednego, centralnego miejsca, tam, gdzie się przybija nogi skazańca. Ten krzyż tam stał 30 lat prędzej. Został postawiony tam w roku 1950 jako krzyż misyjny, a zaczął cieknąć z niego ta czerwona ciecz po 30 latach. Koło mnie stała dziewczyna, która podeszła i tak na chusteczkę higieniczną to wzięła. To było czerwone jak krew. Inna osoba spróbowała to. Wzięła na palec i polizała. To smakowało jak krew. Jest to jedyny krzyż Jezusa Chrystusa prawdziwy, który można sobie pocałować, będąc w Słupsku. Nie można zrobić większego cudu. Milicja Obywatelska dała największe, najważniejsze świadectwo o prawdziwości tego krzyża, bo nie znaleziono księdza ani człowieka Solidarności, który by to robił. Nie znaleziono. Ten krzyż ciekł przez 10 lat.
Dlaczego nie można zrobić większego cudu? Bo cud w swojej definicji ma to, że nikogo nie musi, nie może, nie jest to w intencji cudu, żeby kogoś zmusić do wiary. Bóg nie chce mieć nikogo na siłę w niebie. Dostać się do nieba to nieprawdopodobny skarb. To coś przecudownego. I Bóg nie chce nikogo zmuszać. Taki krzyż to jest granica tego, co Bóg może dla nas zrobić jako cud. Bo każdy od tego cudu może odejść. Może powiedzieć, a co mnie to obchodzi? To było 50 lat temu. No, tyle to nie. 40 kilka. 40 kilka lat temu to było. I to nie było w moim mieście. A co mnie to obchodzi? Czyli każdy, kto na to patrzy, może powiedzieć, mnie to nie interesuje. Tylko że jeśli ktoś chce wejść do nieba, to warto się nad cudami zastanowić. Kościół tego krzyża nie uznał. Pytałem się biskupa, jak tam się sytuacja ma, i on powiedział, że wtedy zebrali próbki, wysłali do Watykanu, one się zbiły. Kolejne próbki były problematyczne, żeby wziąć, ponieważ deszcze padały i to zmyło. Później znowu wyciekało, ale jakoś tak nie wyszło im. No, zdarza się. W każdym razie cudów, które dzisiaj się dzieją, jest całe mnóstwo i każdy może sobie to sprawdzić. Bóg mógłby pokazać się sam. Każdemu z nas. Mógłby pokazać anioła stróża. Anioł stróż. Każdy ma. Mógłby się dzisiaj każdemu z nas pojawić. Jakby zatrzepotał skrzydłami i chwycił każdego z nas za szyjkę i potrząsnął, to każdy byłby wierzący. Ale w tym momencie my byśmy byli zmuszeni do wiary. Od momentu, kiedy my widzimy anioła, albo widzimy Matkę Bożą, albo Jezusa Chrystusa, to tu się kończy wiara, tu się zaczyna wiedza. I wtedy, jeśli ktoś by powiedział, że ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego, to jest jeszcze większa afera. Wtedy już nie ma zmiłuj ani przeproś. Tutaj taki krzyż to każdy może zlekceważyć. Nie w moim mieście. Ja tego nie widziałem. Co mnie to obchodzi? Tylko chodzi o to, że jak nie będziemy mieli wiary jak ziarnka gorczycy, to ciężko będzie wejść do nieba. My tutaj żyjemy po to, żeby sprawdzić, Żeby sprawdzić, czy to wszystko prawda. Po to my tu żyjemy, żeby się nauczyć miłości Boga i bliźniego. Bez tego do nieba ciężko wejść, albo prawie to jest niemożliwe. Jezus Chrystus ukazuje się tysiącom mistyków i ponad 400 stygmatykom w historii chrześcijaństwa. Dzisiaj pewnie też komuś się pokazuje, z kimś rozmawia. Często są to prywatne objawienia, ale w Medjugorje są dla wszystkich. I sama częstotliwość objawień w Medjugorje mówi, że przed nami jest jakaś wielka afera. Nigdy w historii chrześcijaństwa nie było objawień, które trwają tak długo. One trwają ponad 40 lat. Codziennie. I kilkoro wtedy dzieciom, dzisiaj ludziom dorosłym. Nigdy w historii chrześcijaństwa nie było takiego objawienia jak Medjugorje. Co oznacza, że czas się zmienił, że sytuacja jest inna, prawda? Te objawienia były jeszcze przed wojną w Jugosławii dawnej, kiedy te dzieci płakały i widziały, co tam będzie się działo. Tam zginęło może nawet pół miliona ludzi, z 300 tysięcy na pewno w tej wojnie. Ile ludzi zostało rannych, ile poturbowanych, ile nieszczęść ludzkich tam spadło. A Matka Boża już w Fatimie mówiła o tym, że gdybyśmy się nawrócili, zaczęli odmawiać różaniec, traktowali Boga poważnie, to druga wojna światowa mogłaby się nie zdarzyć. A druga wojna światowa przyniosła z sobą śmierć milionów ludzi. Nikt nie wie ile. Jedni mówią 50, inni mówią 100. Prawda jest gdzieś między. Ale to o takich ilościach ludzi mówimy. Zależy kto jak liczy. Takie nieszczęście się zdarzyło, a przed nami kolejna afera trzeciej wojny światowej. I ona na pewno będzie, ponieważ ludzie się nie zmieniają. Ludzie nie chcą słuchać Pana Boga, nie chcą słuchać żadnych objawień. Mają to wszystko gdzieś. Tylko że z Boga żartować nie można.
Boga można kochać, ale każde inne uczucie w stosunku do Pana Boga to nie Pana Boga problem, tylko nasz problem. Bo trzecia wojna światowa dotknie każdego z nas na różne sposoby. Dlatego ja cały czas modlę się o to, żeby ta trzecia wojna światowa była później, albo w ogóle jej najlepiej nie było. Ale od naszego zachowania zależy, jak ona będzie przebiegała w naszym domu, w naszej okolicy, w naszym mieście. To od nas zależy. Pamiętamy Sodomę i Gomorę, kiedy Abraham rozmawiał z Panem Bogiem i Abraham się pyta, gdy było 100 sprawiedliwych, to zniszczysz razem z tych sprawiedliwych, razem z nią? Bóg nie mówi nie. No i doszli do 10. I na tym się skończyła rozmowa. Gdyby było 10 sprawiedliwych w Sodomie, to Sodoma stałaby do dzisiaj. No została zniszczona. Sodoma i Gomora. Jak my dzisiaj żyjemy, a jeszcze pewnie gorzej w Sodomie i Gomorze. Dlaczego? Dlatego, że technologie posunęły się znacznie dalej. Internet nie służy tylko rzeczom dobrym, ale równie dobrze służy różnym rzeczom złym i każdy wie, o co chodzi. No, tak to w naszym życiu jest, że każdy z nas ma pokusy. Każdy. I nikt święty nie jest. Ale kwestia starania się bycia lepszym człowiekiem, to już jest coś. To już jest coś. W każdym razie takie znaki Bóg daje, jeśli ktoś chciałby sprawdzić, czy Bóg istnieje, czy to wszystko, o czym mówimy, czyli piekło, niebo, czyściec, czy istnieje, to to można sprawdzić poprzez cuda, które Bóg pokazuje. Tych cudów jest sporo na całej kuli ziemskiej. Często koło takich cudów jak figury Matki Bożej Płaczącej są ludzie, którzy są mistykami, którzy rozmawiają z Bogiem. Warto ich posłuchać. A w internecie można z domu nie wychodzić dzisiaj. Dzisiaj w internecie można znaleźć wszystkie te cuda. Można spojrzeć na stygmatyków i popatrzeć się na nich. I jeśli ktoś uważa, że stygmatyk jest fałszywy, weźmy ojca Pio, taki najbardziej znany.
No to nie da się stygmatów samemu zrobić, bo gdyby ktoś sobie robił sam nożem stygmaty, to mu ta ręka spuchnie. Jeśli ktoś to robił przez 50 lat, to tą rękę już dawno by wszelakie gangreny, zarazy, wszelkie to wszystko tam weszło. A w przypadku stygmatyków to jest tak, że rany są czyste. Tam nie ma ropień, tam nie ma opuchlizny, tam nie ma żadnej gangreny. Tam jest zdrowe ciało, potem jest rana i leje się krew. To się dzieje przez dziesiątki lat. U każdego różnie. U każdego stygmatyka jest to inaczej. U ojca Pio było 50, u Katarzyny Szymek było ponad 60. Warto postudiować żywota stygmatyków, najlepiej tych najbliższych nas, i mistyków. Jeśli to komuś mało, to może popatrzeć na cuda, nie wychodząc z domu. Dzisiaj można sobie te wszystkie cuda zobaczyć w internecie. Można zobaczyć Medjugorje, dokumentalne filmy, kiedy te dzieci wówczas patrzą się na Matkę Bożą. W tych twarzach tych dzieci widać odbicie nieba. To widać. Żaden aktor z Hollywoodu nie jest w stanie zagrać tak przejęcia, kiedy rozmawiają te dzieci z Matką Bożą. Wystarczy kliknąć. Duży problem to nie jest. Na dokumentalne filmy z Medjugorje, ale nie tylko z Medjugorje. Tych objawień było sporo. Tam w Afryce była taka wojna między Rwandą a Ugandą, Rwandą i coś tam jeszcze, chyba Ugandą. Tutsi i Hutu się tam rżnęli. Z pół miliona ludzi wyrżnęli maczetami. Matka Boża tam się też objawiała przed. I widać, jak ta murzynka, która miała objawienia, reaguje w momencie, kiedy ona widzi Matkę Bożą. To są dokumentalne filmy, to nie było tak dawno. To można spojrzeć, jak odbicie Boga jest na tych twarzach ludzi, którzy mają te widzenia. My tej Matki Bożej czy Jezusa Chrystusa nie widzimy, ale widzimy reakcję tych, którzy widzą. Także jeśli ktoś ma odrobinę dobrej woli, to może w ciągu jednej godziny zastanowić się, pomyśleć i sprawdzić, czy Bóg jest, czy to wszystko prawda. Warto to zrobić jak najszybciej. Dlaczego? Dlatego, że od momentu dopiero, kiedy zaczynamy być wierzący, zaczynamy mieć łączność z Bogiem.
A bez tej łączności z Bogiem to nie potrafimy zacząć kochać Pana Boga. Bóg kocha nas wszystkich, i wierzących, i niewierzących. I tych, którzy błądzą i robią źle, wszystkich. I to kocha do tego stopnia, że grzechy każdego człowieka na krzyżu zostały odkupione przez Jezusa Chrystusa. 2000 lat temu Jezus Chrystus widział nasze grzechy dzisiaj. Widział to, co narozrabiamy, to, co nie jest dobre z punktu widzenia Bożego. To, co nie jest dobre z punktu widzenia Bożego, nie jest dobre dla nas. Ponieważ Bóg dla nas przygotował, dla każdego człowieka, przygotował życie wieczne i wspaniałą willę w niebie. To oczywiście willę w cudzysłowie, bo nie ma tam domów. Ale dla każdego przygotował cudowne miejsce w niebie. I warto z tego zaproszenia Pana Boga skorzystać. Niesłychanie warto. Bo drugie miejsce to piekło, które jest przerażająco straszne. To jest kraina, tak jak u Pana Boga jest krainą miłości i wzajemnego zrozumienia, to piekło to jest czysta nienawiść i wszelakie draństwo. Niektórzy mówią, że w tym świecie niektórzy mają piekło. To prawda. To prawda. Niektórzy mają piekło na tej ziemi. Na pewno mają ją nie jeńcy ukraińscy w rosyjskiej niewoli. Mają oryginalne piekło. Ja widziałem ludzi, którzy wyszli po 2 latach z tej niewoli, po 3 latach. Byli starsi o 30 lat. Oni zostali wzięci jako młodzieńcy, a wyszli jako starcy z tego ruskiego więzienia. Za to ruskie draństwo, to oni będą wszyscy w piekle, włączając tych wszystkich rządzących, bo to oni zgotowali takie piekło. Ale to ziemskie piekło ma swój koniec. Człowiek albo umiera w tej tragedii, albo stamtąd wychodzi. A nawet jeśli jest do końca życia w tym piekle, to to piekło ma typu 50 lat. Natomiast z piekła po tamtej stronie nie wychodzi się nigdy. Ono jest wieczne. Teraz sobie proszę wyobrazić, o czym my mówimy. My mówimy o wiecznym raju, o wiecznej szczęśliwości i o wiecznym potępieniu. No to jeśli każdy z nas ma 24 godziny, no to warto poświęcić kilka minut, a nawet godzin, żeby sobie w życiu sprawdzić, czy co jest prawdą, a co nie jest. Nikt za nas tego nie zrobi.
To trzeba zrobić samemu. To nie zrobi ani mama, ani tata, nikt. Każdy z nas musi się odrobinę wysilić. Odrobinę. Bo co to jest godzina, dwie, tak? Jak często człowiek się nudzi albo ogląda filmy, które no są <laughs> różnej jakości. No, to takie historie. Ja miałem szczęście. Ja zobaczyłem ten krzyż, a potem się dowiedziałem, że Katarzyna Szymon jest w Kostuchnie koło Katowic. To wsiadłem w pociąg, miałem zero wiary. Wsiadłem w pociąg, pojechałem, zobaczyłem. Udało mi się spotkać na chwilę przed jej śmiercią. Zobaczenie stygmatyka to taki skok, ogromny skok naszej wiary. Zobaczenie jakiegokolwiek cudu. No warto się przedtem pomodlić do Ducha Świętego. A jeśli ktoś nie jest niewierzący, ale zaczyna szukać, no to Duch Święty sam przyjdzie. Bo Bogu zależy na nawróceniu każdego człowieka. Bogu zależy na zbawieniu każdego człowieka. No po to Pan Jezus tu przyszedł i dał się ukrzyżować, żebyśmy wszyscy byli zbawieni. A są ludzie, którzy mówią, a co to takie bzdury, mam ciekawsze zajęcia. Dyskoteka, plaża i wakacje. <laughs> Co to byś takimi durnotami zajmował. Tylko że ten czas na tej ziemi jest bardzo krótki. Nawet jeśli ktoś będzie żył 150 lat, to dalej jest krótko. Polega to na tym, że ja mam 67 lat, to minęło jak jedna sekunda. Ja byłem taki mały, biegałem po tym ogrodzie taki mały. Mam 67 lat, już nie biegam. Chodzę. Minęło jak jedna sekunda. Jeśli ja pożyję jeszcze 10 lat, a chciałbym umrzeć dzisiaj, bo tam jest milion razy lepiej niż tu. Tu jest cudownie, a tam jest milion razy lepiej. No to ja wybieram milion razy lepiej. Proste. <laughs> Ale jeśli Bóg zdecyduje, że jeszcze 10 lat mam gadać tu na tym TikToku i YouTubie, to to jest 1/10 sekundy. Jeśli ktoś słucha mnie, który ma 20 lat, a są tacy, co tam słuchają i są tak młodzi, to oni też przeżyli już jedną sekundę, to zostało im jeszcze ze 3, a 4 może sekundy. I jest koniec. Jeśli człowiek nie otrzeźwieje, nie zacznie myśleć o swoim wiecznym zbawieniu, to ma przegrane. Jak to jest możliwe, że Jezus Chrystus wszystkich nas kocha, odkupił grzechy wszystkich ludzi. Jak to jest możliwe, że ktoś idzie na potępienie wieczne? A dzieci z Fatimy widziały, że ludzie idą na potępienie wieczne jak płatki śniegu w śnieżną zimę. Tylu ludzi idzie na potępienie wieczne. Wynika to z tego, że jeśli człowiek całe życie lekceważył zbliżenie do Pana Boga i potem wchodzi na ten sąd, każdy wejdzie, i wierzący, i niewierzący. Każdy po swojej śmierci ma od razu sąd. Od razu. W pierwszej sekundzie po śmierci. I wówczas człowiek, który całe życie odrzucał zbliżenie do Boga, miał ciekawsze rzeczy, to nie może uwierzyć, że Bóg może być tak dobry, że może go oczyścić i że on będzie szczęśliwy w raju. Człowiek nie jest w stanie w to uwierzyć, bo my tu się rozwijamy, tak? My się czegoś tu uczymy. Jeśli myśmy się tutaj nie nauczyli zbliżenia do Boga, to na tym sądzie jest straszny problem. Oczywiście Bóg jest Bogiem wszechmogącym, może wszystko, ale nie ingeruje w wolną wolę człowieka. Dlatego tak niesłychanie ważne jest, żeby oddać swoją wolną wolę Panu Bogu. Bo kiedy oddajemy wolną wolę Panu Bogu, to wtedy Bóg o wszystkim decyduje i nas prowadzi. A to jest najlepszy Ojciec. Najwspanialszy. Nie ma lepszego i On nie popełnia błędów. Więc jeśli zaufamy Bogu całkowicie i oddamy wolną wolę Panu Bogu, najlepiej przez serce Matki Bożej, to mamy gwarancję zbawienia. Zapraszam wszystkich do raju, bo w piekle jest byle jak. Jest strasznie. Jeszcze jak trochę zbliżę. Tak ten krzyż wyglądał. Takie niesamowite historie. No tak to wygląda z drugiej strony. No tam pisze misyjny krzyż w Słupsku. Odwraca literki, to ciężko przeczytać. Ale w internecie kilka informacji o tym jest. Życzę wszystkim miłego wieczoru, samych radości. Do spotkania w raju. Tam jest rewelacyjnie. Dziękuję, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.